Ostatni dzień listopada. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Słowo na niedzielę. Wracamy z arcyciekawą serią. Moi drodzy, jest jesień, więc oczywiście muszą być piękne widoczki za mną. Przeprowadziłem się do Tajlandii. Tutaj spędzę bardzo długi czas, można powiedzieć, z wielu względów, ale do tego jeszcze przejdziemy. Spójrzmy na to, co się dzieje na jesień zazwyczaj w polskim internecie. Dwa lata temu afera ze Stu o pedofilię i tak dalej. Rok temu afera z Buddą loteryjna. W tym roku mamy aferę kasynową i tej aferze się przyjrzę. Powiem też więcej z mojego punktu widzenia, dlatego że jestem w stanie powiedzieć Wam więcej niż większość różnych influencerów, którzy sprzedają jakieś newsy, bo ktoś coś od kogoś usłyszał. Ja siedzę w branży zagranicznych bukmacherów bardzo mocno, wiem, jak to rozgrywać i no, nie ukrywam, że chyba w tej branży jestem jedną z najbardziej inteligentnych osób, więc może ktoś z kasyniarzy bądź osób, którzy promują bukmacherkę, mnie ogląda i może Wam też coś ciekawego doradzę, jak to najlepiej rozegrać. A jeśli chcecie wejść do tej branży, no to też oczywiście zachęcam, no bo jest fajny, fajny zysk i dlatego też to wszystko zostało tak nadmuchane, bo każdy zarabia na Twojej, mój, mój drogi widzu, przede wszystkim uwadze, a jeśli jeszcze będą za tym szły jakieś czynności, no to oczywiście osoby z internetu zarobią jeszcze więcej. Większy fame równa się więcej zarobków. Dlaczego dzisiaj mówi się wiele o kasyniarzach, o streamerach, o osobach promujących grupki bukmacherskie? Otóż dlatego, że ci os- te osoby, ci ludzie chcą, żeby o nich mówiło się jak najwięcej. Co za tym idzie? Jeśli więcej osób dowie się o mnie, dowie się o Szymolu, dowie się o Nataniu Marconiu, dowie się o innych influencerach, tak my zarobimy jeszcze więcej. Nie bez powodu była taka akcja, w której to Szymol przed Fame M M A, Fame M M A został zatrzymany i wpłacił poręczenie majątkowe w wysokości trzy i pół miliona. Dlaczego? Dlatego, żebyś ty się o tym dowiedział, dlatego, żebym ja dzisiaj o tym powiedział oraz przede wszystkim, żeby ludzie zobaczyli, że na kasynach można zarobić. Ale przede wszystkim na promowaniu kasyn, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Wiadomo, powiem o osobach, którzy to dobrze rozegra-, rozgrywają, tak jak na przykład streamy z Malty, tak jak moje promowanie zagranicznych bukmacherów z różnych miejsc na świecie. Też opowiemy więcej o rezydencjach, jak to wszystko rozegrać oraz powiem o ludziach, którzy no się wkopują, no bo wszystko promują z Polski, co moim zdaniem jest mega głupotą. Moi drodzy, niech gadają. Im więcej będą gadać, tym będzie lepiej. Już Konopski Zrobił w zeszłym roku filmik o hazardzie w internecie. Wcześniej to dotyczyło różnego rodzaju C S G O bodajże, skiny różne do gier się kupowało, losowało, dzieciaki w to były zamieszane, keydropy i tym podobne rzeczy. To nie, nie obiło się aż takim wyrazem medialnym, jak dzisiaj ma miejsce afera kasynowa. Więc powiedzmy, Konop był rok wcześniej, nie ukrywam, dziękuję Mikołaju tylko, bo zainspirowałeś mnie przede wszystkim, żeby współpracować z zagranicznymi bukmacherami i żeby <laughs> zarobić na tym sporo pieniędzy. Inni streamerzy też się wypowiadali, że dzięki Twojemu materiałowi zarobili zdecydowanie więcej, no bo wiemy, jak to działa. Człowiek chce też sprawdzić, więc zaryzykuje założeniem konta, wpłatą depozytu i zobaczy, czy coś jest skuteczne, czy nie. Dużo ludzi lubi się spalić na własnej skórze, a właśnie takie osoby jak my na tym zarabiają. Deale. Deale i to też jest ciekawe, ponieważ na jednym z podcastów, które bodajże chyba zeszły, ale gdzieś tam w internecie można znaleźć, był Boxdel, właśnie Natan Marcoń i Szymol. I Szymol i chyba jeszcze u szalonego reportera. To też nie ukrywam, że zacząłem <laughs> oglądać różne takie polskie freak fightowe podcasty z tego względu właśnie, że afera kasynowa mocno mnie zainteresowała. Szymon powiedział o tym, że ma z poszczególnych deali również R S A, czyli dożywotny dochód. Moi drodzy, od razu chciałbym znegować ten fakt. Nie ma czegoś takiego jak dożywotny dochód. Jeśli Szymol przestanie współpracować z daną firmą, na przykład za rok bądź za dwa lata, no to to są zagraniczne kasyna. <laughs> Powiedzmy nielegalne w Polsce, tak? Pod oczywiście dużym znakiem zapytania. I myślicie, że jeśli on nie będzie promował ich brandu, to oni sobie będą mu wypłacali? No nie. Tak to niestety nie działa. Łyczek wody i już Wam powiem dlaczego, bo myślę, że temat Was zainteresował. Nie działa to z tego powodu, że jeśli Wy przestaniecie dostarczać danej marce trafik, czyli nowy ruch, no to marka nie będzie miała nowych graczy. Więc nawet gracze, którzy już są u nich, przegrywają pieniądze, to jaki oni mieliby z Wami deal, jeśli nie ma już potencjalnej dalszej współpracy? Więc nagle może się odciąć źródełko. Więc nie ma czegoś takiego w branży kasyn online, bukmacherów zagranicznych, że ktoś będzie miał R S A dożywotniego. Oczywiście przy mniejszych kwotach to jest realne, jeśli ktoś jeszcze ma potencjał, żeby dalej kontynuować współpracę. Nagrałem jedno słowo na niedzielę, w którym wspomniałem, że jeden z bukmacherów zagranicznych nie wypłacił mi dwudziestu tysięcy dolarów. Później troszkę się zrehabilitowali, chcieli, żebym wrócił z nimi do współpracy, wysłali połowę tej kwoty, więc dziesięć koła powiedzmy odzyskane, drugie dziesięć to już tam, jak to się mówi, pal licho, nie ma z tym znaczenia, ale chciałbym, żebyście zrozumieli mechanizm z tej drugiej strony, nie z tego, co chce zobaczyć widz bądź jakieś kanały informacyjne, które będą mówić, bo Szymol o tym powiedział, że to są jakieś nielegalne rosyjskie kasyna, które sprzedają dane. No nie do końca, nie do końca na tym to wszystko polega. Wiem, że wątki mieszam, spokojnie, jestem tego świadom, ale teraz chciałbym Wam wytłumaczyć revenue share. Revenue share najlepiej działa, jak Wy też dolewacie. Dolewacie cały czas oliwy do ognia, jak to się mówi. Streamerzy, którzy streamują, mają podpisane deale na flat fee, flat fee, przepraszam. Jeśli chodzi o streamerów, którzy już mają zasięgi, którzy mają społeczność i dla kasyn współpraca z danymi streamerami oczywiście się opłaca. Jeśli oni i tak już na każdym live'ie, obojętnie czy to jest I R L, czy to jest po prostu jakieś gadanie, oglądanie YouTube'a, tak jak wspomniałem, jakieś tam pogadanki, i tak mają swoją społeczność stałą, to dany podmiot jest w stanie z takim streamerem podpisać deala, może nie podpisać, no bo tutaj rzadko kiedy w ogóle są umowy, ale jeśli już jest podpisana umowa, no to wtedy taka osoba dostaje cash na samym początku. Zazwyczaj jest to in front, dlatego że kasynka oczywiście mają sporo gotówki, a streamer jeśli tego nie dowiezie, no to może mieć większe problemy i to nie tylko prawne, no bo też trzeba wiedzieć, z jakimi ludźmi tam się zadziera, mimo tego, że prawdopodobnie streamerzy nawet nie wiedzą, z kim mają te deale i kto za tymi kasynami stoi, więc jak ktoś wymienia na imiona, nazwisko różnych rosyjskich miliarderów, no to tutaj panie Maciej Akimow, panie Mikołaj tylko, no troszkę może być ciężko. Myślę, że i tak takie osoby muszą się oglądać cały czas za siebie, no bo może być różnie. Ja oczywiście nic nie sugeruję. Chciałbym, żeby no, każdy żył bezpiecznie, żeby każdy też zarabiał, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Flat free, free, flat fee, R S, czyli Revenue Share, hybryda. Hybryda to jest C P A połączone z Revenue Share, czyli dostajesz cost per action, czyli zazwyczaj jest to założenie konta plus depozyt, czy to u bookmachera, czy na kasynie, plus właśnie R S A od przegranych. Ja osobiście, jak współpracuję z międzynarodowymi bookmacherami, no to działam na C P A. Dlaczego? To też już tłumaczyłem, ale chciałbym zaznaczyć to raz jeszcze. U mnie na grupach ludzie wygrywają, więc revenue share działa również w drugą stronę, że jeśli osoby mają big winy, wygrywają, to ja wtedy na tym tracę, bo ja wtedy z tego mogę nic nie mieć, więc dochód pasywny jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ludzie przegrywają. Jak wygrywają, no to niestety afiliant na tym bardzo dużo może stracić, dlatego dla mnie C P A jest najlepszą opcją. Myślę, że troszkę Wam to rozjaśniłem. Tutaj spisałem sobie kilka wątków, na każdy z nich mógłbym nagrać osobny materiał, w którym poświęciłbym dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut na omówienie już głębsze. Dzisiaj tak będę skakał troszkę z tematu na temat, żebyście jeszcze bardziej zrozumieli, o co chodzi w aferze kasynowej. I jeśli włączycie myślenie krytyczne, jeśli jesteście osobami myślącymi, ja mam nadzieję, że tylko takowi ludzie mnie oglądają, to zrozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego jest tak głośno, dlaczego mało kto będzie miał na tym konsekwencje i dlaczego ludzie promujący bukmacherów i kasyna na tym wygrają najwięcej, a ludzie typu właśnie Konopski czy inne osoby będą zarabiały albo na swoich produktach, albo na wyświetleniach, czyli płatności z AdSense'a, które może nie są aż takie wysokie, jakby na przykład Konop robił kasyna. Moi drodzy, brak świadomości polskich organów ścigania i polskich influencerów. I to myślę, że jest bardzo istotna kwestia. Polscy influencerzy, którzy nie siedzą w temacie kasyn, nie mają pojęcia, jak działa branża. Każdy się przypina, tak jak każdy się przypinał rok temu pod, pod Buddę. No i wiadomo, tutaj kto jest bogatszy, ten wpłaci poręczenie majątkowe i tak dalej. Jeszcze raz zapłaci za paszport. Nie musi to być nawet polski paszport, ale do tego też przejdę. A inni, którzy myślą, że o pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń to już jest bajka, no bo zarobią za AdSense'a po dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia tysięcy, to już są panami życia, a będą po prostu powielali jakieś informacje zasłyszane, ale niekoniecznie przeanalizowane, no to nie mają pojęcia. Polskie organy zarówno ścigania, jak i ministerstwo też za bardzo nie zna tej branży, nie zna mechanizmów, ponieważ no, tam <laughs> pracują ludzie, którzy pracują według mnie tylko i wyłącznie po, podczas kampanii wyborczych. Niekoniecznie są pod to, żeby coś usprawnić w państwie i tak dalej. Wiemy, kiedy weszła polska ustawa hazardowa. Może zabrzmię jako hejter, ale powiem Wam zaraz, dlaczego mogę sobie na to pozwolić, ponieważ ja już dzisiaj mogę dosłownie wszystko. Poręczenie majątkowe i zarobki. Jeśli Szymol został aresztowany, wpłacił poręczenie majątkowe, niezależnie ile to było. To mogło być pięćset tysięcy, to mogło być pięć milionów, gdzieś tam trzy, trzy i pół miliona chodzą takie suchy. To i tak to, co wspomniałem, ludzie widzą, że on zarabia. On zarabia, on ma dzięki temu rozpoznawalność, fame, więcej ludzi będzie nawet z ciekawości sprawdzało jego streamy. A wiemy, jak ludzie działają emocjonalnie. Jak marketing, sprzedaż działa na ludzi. Jeśli ktoś potrafi powiedzmy, zmanipulować człowiekiem, wpłynąć na jego emocje, dać mu nadzieję łatwego zysku, no to co, osoba w to nie wejdzie? Ja od zawsze powtarzam, że łatwo i szybko to można w pierdol dostać, ale tutaj jest naprawdę taka wąska green, linia, taka cienka linia, że łatwo później popaść w różne długi, hazard i tak dalej. Więc z jednej strony odradzam, jeśli ktoś jest podatny na uzależnienia, z drugiej zachęcam, jeśli wiecie, że wygracie. Wiadomo, no w kasynie online się nie wygra. U bukmachera można wygrać, niekoniecznie u polskiego, no bo znamy przypadki, że polscy bukmacherzy nie wypłacali pieniędzy. Jest piękny serial Billions, Rudy, czyli Bobby Axelrod powiedział wprost: stawiam tylko wtedy, kiedy jestem pewny, kto wygra. I to jest najistotniejsze. Ja również, jeśli gram u bukmachera, to stawiam tylko wtedy, kiedy wiem, kto wygra. Mam różne grupy ze skutecznością lepszą bądź słabszą. Mój YouTube również jest ze skutecznością lepszą bądź słabszą. Jednak sam, jak już stawiam cash, no to naprawdę na... Nie ma tu cudzysłowia, na pewniaki. Moi drodzy, przeszło mi to ciężko przez myśl, no bo wiemy, ile ustawki kosztują, wiemy, że takowe rzeczy się zdarzają. Gram oczywiście tylko wtedy, kiedy jestem w danych punktach albo ktoś gra za mnie. To zazwyczaj ani jest Polska, ani Tajlandia. Nie powiem gdzie dokładnie, nie powiem jak, ale da się, da się oczywiście to rozgrywać, więc ja jestem z wami szczery. Ja chcę być z wami jak najbardziej szczery. Rezydencja. I tutaj też mamy ciekawe opcje. Ja aktualnie jestem, moi drodzy, re- rezydentem Palau. Nie wiem, czy znacie to państwo w Oceanii, na Oceanii, w Oceanii, ale Palau, piękne państwo, możecie sobie wygooglować. Piękna, błękitna flaga z żółtym kółkiem. Pewnie o rezydencji Palau nagram też materiał. Wiadomo, że w podmiotach, które są uznawane za kasyna online oraz zagranicznych bukmacherów, głównie chodzi krypto. Wiemy, co się dzieje aktualnie z krypto, że od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego Unia Europejska będzie bardziej kontrolowała przede wszystkim polskich, polskich użytkowników gie-, giełd. O, może tak, nie tylko Unia Europejska, ale mówię tutaj akurat o Unii Europejskiej dla Polaków, tak? No bo e, nagrywam ten materiał oczywiście w języku polskim, więc ja zachęcam do ogarnięcia sobie, no bo to chyba takim sloganem mogę powiedzieć, jakiejś dodatkowej rezydencji, ewentualnie drugi paszport. Myślę, że w przyszłym roku już będę miał drugi paszport, jeszcze nie wiem jakiego państwa, ale w tych czasach lepiej to mieć, szczególnie w tej branży. W tej branży rezydencja, tak jak na przykład jest rezydencja cyfrowa Palau to jest jedno, drugi paszport jest zdecydowanie droższy, no bo sto do stu czterdziestu tysięcy dolarów trzeba mieć, więc to jest <laughs> głównie dla osób, które naprawdę zarabiają. Zarabiają bardzo fajne pieniądze, jeśli chodzi o promowanie, czy to kasyn online, czy zagranicznych bukmacherów. Ja wiem, że na dzień dzisiejszy mogę sobie na to pozwolić. Rok temu jeszcze bym sobie nie mógł na to pozwolić. Rezydencja Palau jest zdecydowanie tańsza, ale o tym też nagram filmik. Jeśli oczywiście zostawicie łapkę w górę, możecie też napisać w komentarzu, czy takowy temat Was interesuje. Więc tak jak wiemy, najwięksi streamerzy, którzy działają w tym temacie, mają rezydencję na przykład Dubaju czy maltańską, no i mają luźniej. Mają, szczerze powiedziawszy, luźniej. Wiemy również, jak działa prawo, że jeśli dany podmiot należy do Unii Europejskiej, no to prawo Unii Europejskiej jest wyżej niż prawo polskie, czyli jeśli na przykład dany bookmacher jest zarejestrowany na Malcie czy na Cyprze, no to prawo Unii Europejskiej i tak w sądzie wygra z prawem Polski, ale jeśli mamy tak zwane Curacao, no bo to większość osób mówi, że kasyna mają licencję w Curacao, Curacao, Curacao. Moi drodzy, Curaçao, od tego zacznijmy. Tak, Curaçao wydaje rezydencję, nie rezydencję, przepraszam, licencję, jeśli chodzi o kasyna online i tak na tym też można grać, ponieważ to są kasyna z licencją. Jeśli dane kasyno online nie ma żadnej licencji, to wtedy jest dramat. Jeśli już dany podmiot ma licencję, to jestem pewny, że tak samo możecie walczyć o środki odzyskane z polskiego bookmachera, a znam bardzo dużo sporów z polskimi bookmacherami, jak i z podmiotów z licencją, na przykład z Curaçao, z Cypru czy z Malty. Moi drodzy, rezydencja za nami, licencje też. Pan Maciej Akimow, o tym panu jest coraz głośniej. Ja też widziałem, że gdzieś tam mój wątek u niego na Twitterze się pojawił. Pan, który jest widywany na różnych konferencjach, gdzie są podmioty offshore'owe. Dlaczego jest tam widywany? Dlatego, że ma przede wszystkim swój portal, który promuje nielegalne kasyna, swoje jakieś oprogramowania, z tego co od moich kontaktów też słyszałem, również ten pan takie rzeczy próbuje wciskać. Mało kto chce z nim gadać, więc to, że teraz się przyczepił do tej afery, no to brawo, brawo panie Maciej, no ale czy dużo na tym zyska? Pewnie tak, no bo i tak ludzie do jego offshore'ów pójdą i mogę o tym powiedzieć wprost. W Polsce, okej, jest ministerstwo, są równe, różne debaty, Pokazywanie wydrukowanych zdjęć i tak dalej. No to jest śmiech na sali, jeśli ktoś się na tym zna, więc ja śmiało mogę o tym panu powiedzieć, że jeździ na zagraniczne konferencje, są zdjęcia mu też robione, więc spokojnie, jeśli już pan nie będzie chciał pojechać, to tam nie będzie kolejnych materiałów. Jest portal polski, gdzie tam oczywiście są polscy bukmacherzy, tylko i wyłącznie totalizator sportowy jako jedyne kasyno polskie. Ale jakie tam są gale obstawiane? Wejdźcie sobie na iGaming Polska, chyba coś w tym stylu, i zobaczycie karta walk na Fame M M A. Gdzie? Kto występuje? Kasyniarze. Moi drodzy, no to są paradoksy. To jest naprawdę hipokryzja. Wiadomo, dostał się do ministerstwa. Nie wiadomo, czy to Polska mu płaci, żeby w Polsce gdzieś tam legalizował branżę podmiotów bukmacherskich, żeby może wyszedł ten monopol na jedno, jedyne kasyno online w Polsce, albo po prostu ten pan ma taką strategię, no bo to chyba tak trzeba powiedzieć. Denis Załęcki, też sobie zapisałem to imię i nazwisko. Wcześniej za bardzo o tym człowieku nie słyszałem, ale gdzieś tam sprawdziłem sobie jego historię, no to wiadomo, więzienie czy kryminalista, <laughs> to nie wiem, sporty walki, tak? To, to tutaj też Fame M M A i tym podobne rzeczy. Promuję aktualnie grupkę i podmiot, z którą ja wcześniej byłem związany, wiem jak działają, czy działają dobrze, czy nie, no to to już jest kwestia indywidualna, nie będę na pewno mówił tutaj nic złego, że promuję jakichś rosyjskich bukmacherów i tak dalej. Nie, promuję system. Dostał po prostu współpracę influencerską, nie wiem ile mu mogli zapłacić, pewnie za dużych pieniędzy nawet nie wziął za rozgłos, który dzisiaj ma i z, za które ta grupka mogła zarobić. Może kilkanaście tysięcy dostał, a myślę, że z kilkaset tysięcy dolarów jak najbardziej ten podmiot, który go powiedzmy zatrudnił, mógł na tym przytulić. Ja wiem, kto tam został, to też są ludzie dalej siedzący w Polsce, co mnie troszkę dziwi, no ale już tego tematu nie będę poruszał. Ja się po prostu cieszę, że dzięki Denisowi, że dzięki innym grupkom ludzie się przekonują u założenia konta u zagranicznego bukmachera i wpłacie depozytu, ponieważ jeśli osoba raz to zrobi, to później drugi, trzeci, czwarty raz też to zrobi, żeby potestować różne grupki i tak koniec końców przyjdzie do mnie, więc dziękuję. Dziękuję, że inwestujecie w influencerów, że przekonuje, że przekonujecie do tego ludzi i po prostu biznes jest zdecydowanie łatwiejszy. Konkurencja, ja tak jak zawsze mówię, nie mam konkurencji, ale jestem mega wdzięczny, jeśli ktoś rozwija się w branży, zawsze też chętnie pomogę. Chętnie pomogę nawiązać jakieś deale, no bo mam sporo kontaktów, a wiem, że jak społeczeństwo będzie wolało grać bez podatków zagranicznych bukmacherów, no to my oczywiście na tym bardzo dużo zyskamy. I wiem, że <laughs> część z Was ceni mnie za szczerość, więc jestem tu dla Was, jestem tu po to, żeby Wam pomagać. Piszemy sobie w wiadomościach prywatnych, naprawdę fajne wątki poruszamy, więc niezależnie ile osób obejrzy ten materiał, niech obejrzy ten materiał tysiąc osób, z czego dziewięćset mnie zhejtuje, powie ok, obracamy się, no bo jesteś z branży zagranicznych bukmacherów, dziewięćdziesiąt przejdzie obok tego obojętnie, a dziesięć naprawdę będzie konkretnych. Nie mówię, że przyjdą do mnie do grupki czy coś, ale możemy jeszcze mocniejsze deale zrobić, na przykład kupicie willę na Koh Samui, do tego Was też zachęcam. System bukmacherski to też już tłumaczyłem, grupki, w szczególności na Telegramie, konta u zagranicznych bukmacherów, depozyty, za to są bardzo fajne pieniądze. Polecam jak najbardziej takowy biznes. Może zrobię też z tego jakieś szkolenie, jakąś taką akademię, żebyśmy to wszystko ogarnęli, bo to nie jest trudne. Ze mną też współpracują młodzi chłopacy. Wystarczy mieć tak naprawdę brand typera albo być tym typerem, zrobić solidne adsy, wydać bardzo dużo pieniędzy. Ja już ponad dwadzieścia tysięcy dolarów miesięcznie inwestuję z własnej kieszeni w adsy, ale zwraca się, zwraca się i to bardzo dobrze. Chłopacy ode, ode mnie dostają po piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt dolarów za to, że po prostu siedzą na Telegramie, odpisują ludziom na wiadomości. Oczywiście mówią, mówię nie o dniówkach, tylko za jedną rejestrację, więc są w stanie dniówki robić po nawet dwieście, trzysta, czterysta dolarów w ciągu dnia. Kamil, który tutaj też jest ze mną, nie zdał matury, ale dzisiaj przytula ponad pięćdziesiąt koła miesięcznie, więc jak widać, no to są dla nich fajne wartości i myślę, że sporo młodych osób, jeśli czy chce ze mną współpracować, czy chcecie zainteresować się branżą bukmacherską, może kasynową, to może to jest dla Was, może to jest dla Was droga. Wiecie, że no dzisiaj kto Was weźmie do pracy albo za ile? Będziecie pracować za pięć, sześć, może dziesięć tysięcy złotych? Jak możecie wejść, za-, zainteresować się danym tematem, poświęcić się na maksa, być dedykowany temu i następnie zarabiać trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, może sto tysięcy złotych miesięcznie. Tak, to jest wszystko oczywiście do zrobienia, więc jeśli uznajecie to, że okej, nie chce Wam się podchodzić do matury, nie chce Wam się być na etacie, no to się z tym zastanówcie, a jeśli wolicie iść, okej, tak jak takie jelenie po prostu według systemu, no to już it's up to you.
E, jeszcze mam Szymon, Szymol i Kik, czyli jest bardzo dużo streamerów z Kika, nie będę ich teraz promował. E, mają fajne systemy, zarabiają bardzo dużo pieniędzy. Trzymam za Was kciuki, życzę Wam powodzenia. Już się trochę zmachałem tym <laughs> materiałem, więc może każdy wątek jeszcze pojedynczo oczywiście nagram. Dajcie znać w komentarzach, które tematy interesują Was najbardziej. No i polscy bukmacherzy, moi drodzy polscy bukmacherzy, gdzieś tu pewnie pojawi się materiał tu, tu albo tu, gdzie nagrałem pierwsze słowo na niedzielę, było o patologii z polskimi bukmacherami. Podmioty, które mają długi, o tym jeszcze robię research, szykuję się do tego, później się zamykają i ludzie zostają bez pieniędzy. No bo polski bukmacher, który miał licencję, który sobie opłacał wszystko, ogłosi upadł, upadłość, zamknie stronę i zostanie z pieniędzmi ludzi. Więc czy warto grać u polskich bukmacherów? To już należy do Was. Czy za dużo powiedziałem? No nie wiem, no bo tak jak mówię, mieszkam w Tajlandii, tu mam security, <laughs> nikt mi na willę nie wiedzie, moi drodzy. Można żyć fajnie, zarabiać jeszcze więcej, inwestować między innymi w nieruchomości w Tajlandii, w drugie rezydencje, paszporty i tak dalej. Pamiętajcie, by wszystko robić z głową, z prawem, no bo o to w tym wszystkim chodzi. A ja życzę wszystkim kasyniarzom jak najlepiej, a innym influencerom, którzy myślą, że okej, coś tu, to, tam powiedzą, no to zarabiajcie na AdSensie, jeśli to jest dla Was satysfakcjonujące. Trzymajcie się, Damian Maciuszek, wszystkiego dobrego, cześć!